Mieszkam w Osace w Japonii i często jeżdżę rano metrem do pracy. Pewnego dnia, kiedy czekałem na pociąg, zauważyłem bezdomnego w kącie stacji. Mam Mamrotał do siebie, kiedy ktoś koło niego przechodził. Trzymał kubek i żebrał. Gruba kobieta minęła bezdomnego, ledwo usłyszałem, że powiedział: "Świnia". "Wow", pomyślałem. Bezdomny obraża ludzi i ciągle liczy, że ktoś da mu pieniądze. Później minął go wysoki biznesmen. Żebrak powiedział człowiek: Człowiek? Nie mogłem z tym się nie zgodzić. Mężczyzna, który przeszedł, bez wątpienia był człowiekiem. Następnego dnia dotarłem na stację wcześniej niż zwykle i miałem trochę wolnego czasu. Postanowiłem stanąć bliżej bezdomnego i posłuchać jego dziwnego mamrotania. Chudy, zmizjadniały człowiek, minął Wymamrotał on krowa. Krowa? Zbyt chudy jak na krowę, jak dla mnie bardziej indyk albo kurczak. Minutę później gruby facet przeszedł obok mojego obiektu zainteresowań. Powiedział on ziemniak. Ziemniak? Myślałem, że na grubych ludzi mówi się świnia. Tego dnia w pracy nie mogłem przestać myśleć o bezdomnym. Starałem się rozgryźć jego zachowanie. Chciałem odnaleźć jakąś logikę jego mamrotanii. Może ma jakąś nadprzyrodzoną zdolność, pomyślałem. W Japonii wielu ludzi wierzy w reinkarnację, goć może potrafi rozpoznać kim byli w poprzednim życiu, czy coś w tym stylu. Obserwowałem bezdomnego jeszcze wiele razy i moja teoria wydawała się prawdziwą. Często słyszałem jak nazywał ludzi królikiem, cebulą, ziemniakiem, a nawet owcą. W końcu nie wytrzymałem. Moja ciekawość wzięła górę. Podszedłem do niego, spojrzał na mnie i powiedział chleb. Wrzuciłem do jego kubka kilka monet i zapytałem czy ma jakąś nadprzyrodzoną zdolność odnośnie tego mamrotania. Bezdomny uśmiechnął się i powiedział tak, w rzeczy samej, posiadam taką zdolność. Odkryłem to w sobie kilka lat temu, ale to nie jest raczej coś, czego mogłeś się spodziewać. Nie potrafię przewidzieć przyszłości ani czytać w myślach. Jaką więc posiadasz umiejętność? Spytałem prędko. Po prostu potrafię poznać, jaka była ostatnia rzecz, którą dana osoba zjadła. Uśmiechnąłem się, ponieważ zdałem sobie sprawę, że miał rację. Powiedział chleb, a ostatnią rzeczą, jaką jadłem tego dnia, był przypieczony chleb. Odszedłem kiwając głową z niedowierzaniem. Ze wszystkich nadprzyrodzonych umiejętności ta musi być najbardziej bezużyteczna. Ale w tym momencie dotarło do mnie i przeraziło coś całkiem innego. Wiesz co, prawda? Tłumaczenie z Kary dla strasznehistorie.pl Autor nieznany dla Wikia.com.